Panów takie pytanka, czy panowie się zdrowo odżywiają i czy uważają, że zdrowe odżywianie to jest coś dobrego i ważnego dla naszego organizmu, czy raczej nie?
Czym częstujecie?
Ja osobiście się odżywiam bardzo zdrowo i twierdzę, że warto o to dbać i regularnie jeść zdrowe y, posiłki. Przede wszystkim regularne zdrowe posiłki i przede wszystkim pełne y, warzywa, owoce y, i em, patrzeć na to, co się je, bo jednak to, co spotykamy w sklepach, e, to często zawiera bardzo, ale to bardzo dużo konserwantów.
Piękna, wzorcowa odpowiedź.
Uważam,
Przemowa.
No nie.
że
Kolega,
A
Proszę się
kolega jest przeciwieństwem, ale
idziemy do Maka zaraz, także wiecie.
Teraz proszę się poczęstować, czy tam...
chcę banana i truskawkę.
Ja też.
Dobrze. Proszę bardzo.
Nie mam chorągiewki.
Może coś jeszcze?
Oddaję ci moją.
No dzięki.
No dobra, ja wezmę jeszcze kawałek gruszki.
Może gruszeczkę, może marchewkę.
Nie, ja za marchewkami nie przepadam, jestem uczulony na marchewkę.
O.
Ojej.
Niestety.
A może pan marchewkę?
No ja z przyjemnością. Nie jadłem obiadu dzisiaj, także idealnie. Dziękuję wam bardzo.
Miłego
Dzięki na temat e, zdrowego odżywiania.
Zdrowego odżywiania się.
I mamy do Pani takie pytanko, czy Pani zdrowo się odżywia i uważa, że zdrowe odżywianie to jest coś ważnego dla naszego organizmu?
No jest, oczywiście, chyba każdy tak uważa, tak. Jest bardzo ważne, należy przestrzegać, jeść dużo owoców, ale też zależy jakich, na przykład banany nie, bo są słodkie, mają dużo cukru, więc nie.
I słodkie są.
I trzeba robić selekcję tych owoców, tak? Dobra, dziękuję, pa.
A może Pani poczęstuje?
A może pani pani...
No to się poczęstuję zdrowym, ale jakim?
Może marchewkę.
No marchewka za twardo, o mandaryneczka, tak? Dziękuję bardzo.
Proszę, może Pani też?
Popieram takie akcje.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Tak, więc mamy do Państwa takie pytanie, czy uważają Państwo, że zdrowe odżywianie to jest coś ważnego dla naszego organizmu i czy Państwo się zdrowo odżywiają, czy raczej nie?
Y, Na pierwsze tak, na drugie nie.
Nie. No właśnie. Bo nie mamy czasu.
Ale czemu nie? Nie lepiej właśnie jeść takie dobre, zdrowe owoce, jakieś takie, które też dają nam dużo energii.
O.
E, nie mamy czasu, a owoce się psują szybko, więc łatwiej coś kupić.
Tak, i taniej jest, no.
Chociaż ja się i tak zdrowiej odżywiam.
Ode mnie? Tak, to prawda jest.
No, na pewno.
To mogą się Państwo poczęstować.
Poczęstować, dziękujemy bardzo.
O, super. Ja sobie przystawkę dobrze.
Proszę.
Można coś jeszcze? Mandarynkę, może banankę.
Nie, dziękujemy. No, a resztę.
Dziękuję.
Tak. Tak, więc my robimy taki projekt na temat zdrowego odżywiania. I jak Pani uważają, czy zdrowe odżywianie to jest coś ważnego i powinniśmy tej diety rzeczywiście tak przestrzegać, czy też nie?
A panie się zdrowo odżywiają, czy raczej nie?
Właśnie.
Staramy się.
I wychodzi to Panią, czy tak raczej różnie to bywa?
Różnie to bywa. Są lepsze i gorsze.
Dobrze, to dziękujemy bardzo i już można się poczęstować.
Dobra, ja chcę gruszkę. Dziękuję.